Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś przygotowałam całą rodzinkę linii. Mam szczęśliwe, super, ekstra i mega. Wszystkie zdrapki liniowe. Nie nadrapywałam. Myślę, że tam w miarę szybko dam radę zdrapać. I zaczniemy szczęśliwe linie z numerem piątym. Czy będą szczęśliwe? Pierwsze pik i gwiazda. Pik i gwiazda jest. A tutaj mam pik. Dalej krab i księżyc. Księżyc i księżyc. Kraba nie ma. Zobaczmy tu korona oraz biedronka. Korona. Tutaj i tu. A tutaj biedronka. No to tyle. Dalej gruszka i trefl. Tu widzę trefl, trefl, gruszka, gruszka i trefl. <clears throat> Truskawka oraz kości. Kości. Yy, nie ma więcej, nic więcej nie ma. No dobrze, wiśnie, pomarańcza. Tu wiśnie, wiśnie. Słoń i garnek. Jest jeden słoń. Tęcza, serce. Serce tu. Winogrono, kwiat. Jabłko i cytryna. A nie śliwka, tutaj cytryna i jabłuszko. Podkowa, złoto. Podkowa, złoto, podkowa i podkowa. Było serce. <clears throat> No dobra, no wychodzi, że nie ma. Tak jest. Pusto. To zobaczmy super linię z numerem dwadzieścia dwa. Troszkę mniejsze, będzie widać całe. I pierwsze dwa to diament, piłka. Tu widzę piłkę. Tutaj, tutaj.
Popcorn i wiatrak. Popcorn, tutaj wiatrak i popcorn. Motyl, biedronka. To by było tyle. Serce i podkowa. I dalej czapka oraz słoń. <clears throat> Tutaj jest, tutaj. Wszystko. Kwiat i moneta. Ok. Klapki, parasol. Parasol, tutaj parasolki. Tu był jeszcze kwiat. A klapeczki nie ma. No to gwiazda i rolki. Są rolki, są tutaj i tu. Gwiazdy nie widzę. Krab, korona. Rower i arbuz. Słońce oraz klucz. No nie ma. Nie przeciągajmy, nie ma nic. Dobra, ekstra linię mam z numerem dwunastym. Może się okaże dwunastka szczęśliwa. Yy, mamy tak, dwa pierwsze to uci, arbuz. Tutaj nie ma. No nie widzę. Albo nie ma, albo ja nie widzę. Dobra, dalej podkowa i motyl. Podkowa, motyl jest. No a podkowy nie ma. Okulary, dzwon. Tu są okulary.
O, rety, jak ubogo w tych symbolach. No nie ma. Tęcza i korona. Tęcza tu jest u góry. Tutaj mam koronę, tęczę. Tu jest tęcza. <clears throat> Lody i kwiat. Tutaj są kwiatki. Tutaj rower oraz słoń. Tu mam rower. Tutaj jest słoń. Tutaj rower. Dalej kości i wiatrak. Jest wiatrak. Tutaj mam kości. E, korona była. I tu kości. Dobrze, dalej mam parasol oraz monetę. Tu jest moneta, moneta, moneta i parasol. Tutaj parasol, parasol i tu dwa razy parasol. Serce, balony. Tutaj są serduszka, tutaj. To chyba tyle. Dalej klapki, gwiazda. Gwiazda, gwiazda. Tu gwiazdy. Klapki były właśnie tutaj, mi mignęły. Ale to tylko jedne. Dobrze, teraz popcorn i czapka. Jest tu popcorn. Hmm, Tutaj Popcorn, popcorn i popcorn. Piłka oraz biedronka. Tu nie ma, tu jest biedronka, piłka. I tutaj ostatnie dwa, klucz, słońce. Od dołu tutaj klucz. Kluczy było sporo. Słońce, klucz, słońce, klucz i klucz. Kolejna przegrana. No nie ma nic. <clears throat> Ostatnia nadzieja w megaliniach z numerem dziesiątym. Zobaczmy dwa pierwsze symbole, żółw oraz liść. Tu widzę liść. Jest też żółw. No i urwała mu się głowa. Dalej liść, ale to było niechcący. Szminka i pióro. Tu mam szminkę, tutaj jest kolejna, tutaj piórko, szminka, piórko, tutaj jest i tu jest. Dalej podkowa, ananas. Tu nie ma, nie ma ananasa, znalazłam jednego. Dobra, podkowy nie widzę. Lody, arbuz. Tutaj są w pierwszym, tutaj, tutaj lody, mm, tu lody. Kolejne dwa, kokos i słońce. O, przepraszam za to pukanie. Kokos i tutaj mam słońce. Jest kolejne. Tutaj słońce. No i tu jest na zielonym słońce i kokos. Teraz flaming oraz auto.
Flaming. Kolejny. Tutaj autko. Flaming, flaming i flaming. Chyba wszystko. Dobrze, zegar, piłka. Tutaj są dwa zegary. Tu jest kolejny. Kolejny. Piłki nie ma. Dobra, zobaczmy od dołu. Klapki i prezent. Klapki, prezent. Są klapki. Dobrze, prezentu nie chcieli dać. Dzwon i klucz. No, od dołu jedziemy. Klucz. Mm-hmm. Tutaj jest kłódka, tu mam klucz. Oj, jest. Jest, super, jest linia. I tu jest jeszcze klucz. Dalej sakwa oraz gwiazda. Tu mam sakiewkę. Tutaj. I gwiazda też się znalazła. Pierścień i serce. Tu nie ma, tutaj jest serduszko. No i to tyle. Kości i łódź. Tu widzę łódź. Tutaj. Ta kłódka to by tutaj fajnie rozegrała wszystko. Dobra, dalej naszyjnik wiśnie. Naszyjnik, naszyjnik tutaj. Tu jest naszyjnik. Jest tutaj.
Tu. O, znowu kłódka. Dobra, ostatnie dwa to moneta i winogrono. No to już tu od góry. Moneta, moneta, winogrono. O, łódź zapomniałam. Tutaj monety. Moneta, moneta, winogrono i winogrono. No nic więcej chyba już tutaj nie ma. Mamy linię, jest liść, klucz oraz lody. Wszystko się zgadza, a pod linią o, żeż ty, cała stówa. Teraz sprawdźmy kontrolne, zobaczmy bonus. W bonusie świnka. No zgadza się. Na trzydzieści osiem złotych cała stówka w megaliniach jako jedyne z całej rodzinki uratowały super draping, dając jeszcze na dodatek plusa. No te niestety nie spisały się. No ale mega linie super. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za wszystkie komentarze, wspieranie, subskrypcje i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Pa!